Dzień dobry kochani, witam Was w nowym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszym filmie z uniwersum D C, <laughs> e, czyli o Shazamie. <laughs> Zapraszam. Krótki rys fabularny. Ym, Billy Batson jest chłopakiem, który rozbija się od jednego domu dziecka, czy też rodziny zastępczej do kolejnego, kolejnej. Ym, I cały swój czas poświęca na to, aby odszukać swoją matkę, e, ponieważ jego matka żyje i gdzieś mieszka. E, On niestety nie wie nawet, jak jego mama ma na imię, ponieważ em, zgubił się, kiedy był bardzo mały. E, Zatem przeszukuje po prostu wszystkie najbliższe miasta w poszukiwaniu swojej mamy, kobiety o nazwisku Batson. W którymś momencie trafia do rodziny, która w pewien sposób naszego bohatera odmieni, ale o tym nie będę więcej mówić. Natomiast ym, druga, jakby druga część fabularna, y, ta bardziej już magiczna, fantastyczna, y, jest czarodziej, który jest już słaby i potrzebuje y, pretendenta do tego, żeby przekazać swoje moce. Ym, I tym pretendentem zostaje właśnie nasz Billy. Natomiast z kim mierzy się nasz Billy? Są to y, grzechy główne, siedem grzechów głównych, y, którymi dowodzi pewien mężczyzna. I tutaj więcej nie będę mówić, bo więcej myślę, że będzie to y, spoilerowo. Natomiast Billy otrzymuje właśnie moce od czarodzieja i tym sposobem może przemieniać się w Shazama, y, czyli mężczyznę starszego dużo od naszego czternastoletniego bodajże chłopca. Jeśli chodzi o tą fabułę, jest to całkiem fajny film, taki, który faktycznie śledzi się z zainteresowaniem, choć nie ma tutaj zbytnich zaskoczeń fabularnych. Taka typowa, przyjemna historia z jakimś morałem. Bardziej myślę, że właśnie pod młodszego widza, żeby młodszy widz też miał jakiegoś takiego bohatera, który no, nie jest taki mroczny, jak to, jak to w D C na początku było, typu Batman. Um, tylko jednak jest to taki, taki chłopak, z którym mogą się w pewien sposób utożsamić. Natomiast y, są też niestety w tej historii takie elementy, które Wydają się troszeczkę idiotyczne, to znaczy wątek tej matki. Nie będę za bardzo mówić, jak to potem się toczy historia Billy, Billy, Billy'ego i jego mamy. Natomiast jest to dla mnie troszeczkę takie, no nie wiem, nieudane. Nie, nie, nie potrafili chyba tego za bardzo zrobić, wymyślić w jakiś ciekawy sposób i, i wyszło to troszeczkę idiotycznie niestety. Ale poza tym w porządku. Chociaż y, mało mamy rozwinięty wątek czarodzieja e, i tych wszystkich jego mocy. Troszeczkę przez to gryzie mi się to y, jakby logicznie, bo mamy siedem grzechów głównych, które są wrogami naszego bohatera, natomiast y, czarodziej jakby łączy się swoją mocą z różnymi bogami, typu właśnie Zeus, Merkury tam wymienia. Y, tu biblijnie jakby, tu mitologicznie i tak w sumie to nie wiadomo, co jest do czego. I tego nie tłumaczą. To, do tego mam zarzut, bo, mm, bo jakby poza tym w porządku. I myślę, że jakby to jakoś logicznie poukładać, to to też na pewno ma jakiś sens. Tylko że pewnie przez to, żeby nie było za dużo czasu, żeby jednak skupić się na tym bohaterze, no to odpuszczono wyjaśnianie tego wątku. Ale no jeśli to będzie stały bohater w uniwersum D C i będzie się pojawiał więcej, to mam nadzieję, że rozwiną ten wątek. Ogromnym plusem tego filmu jest humor, ponieważ jest to typowo film śmieszkowy, typu najbardziej kojarzy mi się z najnowszym Spider-Manem, jeśli chodzi o Marvela, bo jednak jest to podobny typ humoru z tego względu, że tam ma, mamy do czynienia z dzieciakiem i tu mamy do czynienia z dzieciakiem. Co prawda trochę może różnica wieku jest, ale jest to niewielka i jest to bardzo podobny typ humoru i Spider-Man Homecoming też był e, raczej nakierowany właśnie na ten e, humorystyczny ton. Co tutaj myślę, że sprawia się, e, sprawdza się absolutnie wspaniale, bo te żarty są faktycznie zabawne. Większość żartów jest taka, że ja się śmiałam. Jeśli nie, to się chociaż uśmiechałam. Naprawdę y, nie było tutaj jakiegoś festiwalu żenady, więc, y, więc do mojego typu poczucia humoru jak najbardziej ten film trafia. Y, I też to podkreśla to, co wcześniej powiedziałam, że na pewno młodszym widzom się, się spodoba, bo sporo jest takich żartów, takich właśnie bardziej uroczych, Czyli takich właśnie pod dzieci, a nie, a nie żartów pod dorosłych. Film jest dobrze zagrany, film ma kilka fajnych zaskoczeń, kilka ciekawych rozwiązań, szczególnie, szczególnie w finale e, dzieją się rzeczy, których właściwie się nie spodziewamy, choć można je wywnioskować na podstawie różnych faktów, które dają nam e, twórcy na przestrzeni filmu, to jednak e, na koniec no, ja się nie spodziewałam e, części wydarzeń. Także y, naprawdę jest to bardzo fajny film. Nie jest to może mój ulubiony film z uniwersum D C, ale na pewno y, jednak ten poziom już jest wyżej y, i dlatego też ode mnie już oceniam, bo właściwie nie mogę za wiele więcej powiedzieć, żeby Wam nie spoilerować. Ósemeczka dla Shazama. Mm, fajny kierunek y, obrało D C tutaj i myślę, że jeśli będą robić filmy tego typu, to będzie się to sprawdzać. Zresztą Aquaman również był bardzo fajny i podobny poziom miał co Shazam, choć troszeczkę inny typ filmu. Dlatego też, dlatego też osiem. No i czekamy teraz, jak Shazama wplotą do całego jakby tego uniwersum, które już znamy, czyli do Justice League i w ogóle, bo, bo pojawia się taki sygnał, że będą to chcieli jakoś połączyć. Więcej Wam nie powiem, ale jest tam rzucony taki smaczek, który sugeruje, że, że możliwe, że w kilku najbliższych filmach jakichś może nastąpi spotkanie Shazama z innymi bohaterami. No i właściwie tyle na dzisiaj. Niestety nikt nie wyraził entuzjazmu w związku z konkursem. Także na razie konkursu nie będzie, ale mam nadzieję, że będzie Was przybywać i że będziecie się uaktywniać i że będziecie chcieli ode mnie dostawać prezenty. <laughs> Także mój kanał ma już rok. Dziękuję Wam bardzo za ten rok. Dziękuję za tych bodajże teraz wskoczyło sześćdziesięciu ośmiu subskrybentów. Ja jestem bardzo zadowolona. Ja tutaj, prawda, nie, nie mówię, że to jest jakoś bardzo dużo, ale, ale fajnie, że jest chociaż tyle, bo wcale nie spodziewałam się, że jakoś bardzo dużo ludzi będzie to oglądać. Także dziękuję Wam, że, że jesteście, że czasem coś skomentujecie, bo ostatnio nawet sporo tych komentarzy się pojawiło pod różnymi filmami, że, że oglądacie, że dajecie łapki w górę. E, Oby tak dalej. <laughs> Mam nadzieję, że najbliższy rok będzie dla mnie rokiem rozwoju mojego, prawda, pokręconego mówienia. <laughs> Troszeczkę odkręcę moje mówienie. Że będę w stanie nagrać dla Was dużo recenzji i że, że będą te recenzje w jakikolwiek sposób dla Was atrakcyjne, czy też pomocne. Tego sobie życzę. No i tyle. Dziękuję Wam za ten rok na kanale. Cześć! Shazam!